Cześć, witajcie do Nick osiemdziesiąt osiem i witam was serdecznie w kolejnym, no dobra, w pierwszym odcinku e, z nowej serii, którą chcą, e, której chcę zacząć. A jest to seria, którą chyba nazwę um, Nick testuje samp, czy jakoś tak? E, albo serwer samp, czy jakoś tak, muszę jeszcze wymyśleć jakąś dobrą nazwę. Um, serwer ten, który chcę dzisiaj sprawdzać, tak, um, testować. Um, Wysłał mi jeden z pewnych moich widzów, e, a z tego co wiem jest to e, kobieta, która mnie prosiła, żebym e, nagrał, e, no dobra, zareklamował jej serwer, ale pomyślałem sobie, okej, chodź, nie reklamuję serwery, ale będę je testował. Okej. Serwer ten nie wiem, czy jest e, zrobiony od niej, czy jest to jakiś ściągnięty z neta, z powodu, no ja się nie znam, tak, na ten, ale tutaj M P F S Skom- skomplikowany przez M-Power, ok. No dobra. Ok, więc tak, witaj Feud, tak się nazwałem, nie tak by the way. Jestem sam na serwerze. Wybierz skina, aby zagrać. Jeśli jesteś zarejestrowany, wpisz mój skin. Jesteś naszym stałym graczem, dodaj sobie przed nick, tak, P S A. Czyli to jest polski serwer atrakcji. Życzę ci miłej gry. Nie jesteś zarejestrowany? Wpisz rejestrację. Okej. Okay. Wybieramy jakiś, jakiś skin wybramy. Zupełnie nie wiem, czy to jest w ogóle zrobione przez moich poradników, czy część, czy nie. Ale z tego co widzę, nie wiem, nie wiem. Nie jestem pewny. Wybieramy jakiś skin. Na przykład... No i będzie ten. Dobra, jestem zaspawnowany. Założycielem serwera... Okej, serwera przez W się pisze normalnie serwer po polsku. Jest head admin Mateusz dwanaście pięćdziesiąt. Okej. Okej, dobra. Dobrze. Więc tak, um, witaj, nie znasz komend. E, C M D, okej. Chcesz coś kupić w naszym sklepie? Sklep. Chcesz, aby serw był najlepszy i popularny? Zapraszaj znajomych. Dobra, zobaczmy jakie są C M D. Komendy gracza. Kolor auto, bla bla bla, losowanie. Okej. Okej. Prawdopodobnie jest to jakiś ściągnięty skrypt yy, z neta, jak może jakiś gotowiec. Prawdopodobnie.
Car drive. Zapisuję, ok. Dobra, zobaczmy tam dalej. Komendy V I P-a. No, nie jestem V I P-em, tego to wiem. Konto. Rejestracja. Dobra, um, zarejestrujemy się. Rejestracja. E, twoja matka to... To chuj. E, a że, że hasło. Twoja stara to chuj. Okej. Dobra. Zapamiętaj hasło. No, teraz na pewno zapamiętam. Dobra. C M D, y, dom, info, kup dom, zobacz dom, opłać dom, bla, bla, bla. Okej, tu pierwszy błąd. Pierwszy bug, kiedy się wchodzi w dom info, klika się escape, wychodzi się do komendy gracza, to chyba tak nie ma być, z tego co wiem. <clears throat> No dobrze. E, zobaczmy dalej. Gang info. Wszystkie opcje dotyczące gangu znajdziesz w gang. A pisać na czacie gangu na przykład. Okej, wykrzyknik tekst. Aby pisać na czacie gangu na przykład siemka. Okej. Okej, dobra. Um, dodatki. Animacje są też, okej. Panel gangu, panel podpowiedzi, regulamin serwera. Ser, ja, tu już jest regulamin serwera, ale tutaj piszę przez V. Okej. Okay. O, już mam następny poziom. Super. Aha. Gratulacje, gracz Feud osiągnął drugi level. Okej. Zakaz używania cheatów, spamerów, trainerów. Dobra, to już znam. Wyzywanie innych w przegiętym czasie. Reklamowanie innych serwerów. E, ten widz e, napisała mi, że jest to jej serwer. Co na dole pisało, że head adminem jest normalnie um, tam inny gościu, ale to jest tak na boczek. Dobra, mniejsza o to. Zobaczmy, co tu można zrobić. Mamy tutaj system e, zabaw. Po lewej widzimy. Prawdopodobnie też ściągnięty z neta, bo taki już kiedyś widziałem taki skrypt na forum, e, nie będę, nie będę, nie będę tutaj forum wymieniał jaki. Okej. Okay. Um, możemy normalnie jechać autami? Okej. Więc tak. Mm. No, jestem sam na serwerze, więc dużo nie mogę przetestować, jeśli chodzi o, o osoby, którzy tutaj grają, albo administracji. A jak znowu jadę? No, L G musiałem wziąć. No dobrze. <clears throat> Może jakoś tepnąć? <clears throat> Panel podpowiedzi, gwiazdki, nowości. Zobaczmy nowości. Powinno znaczy ilość błędów mapy. Nowe bronie. Tutaj coś widziałem, typu autor mapy.
Serw-, auto serwera i mapy Empower. P F S. Polski Fan Server? Okej. Dobra, czyli to się chyba kiedyś nazywało Polski Fan Server prawdopodobnie. Tylko to jest jakaś, jakiś ma-, e, mapa edit. Jeśli nie, to poprawcie mnie. E, aktualna wersja mapy, bla bla bla, to jest mi obojętne. Dobra. Bijaj najchętniej i zgarniaj nagrody, dobrze. Co by to jeszcze mogę wam tu pokazać? No na dole mamy czas gry, level, respekt, skill. Skill czego? Tego nie napisali. Yy, graczy. Okej. Okej, okej, dobra. Dobrze, um, jakieś kom-, tutaj teleporty, okej. L V, L S, aż tu spadnę. Ta. Dobrze. D, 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 troszkę się oddalę. Dobra. Um, teleporty. Co my tu mamy? Zobaczmy w L S, co tam jest. Okej. Okay. C M D, C M D, okej. Nie, L S lot. Jakie może standardy tutaj są, czy co tu można w ogóle tutaj robić? Może L V, bo tam zazwyczaj są jakieś stanty. Ale chyba też tak, że tu się, tutaj się mylę. Okej. Okej. Czyli tutaj także nie ma nic. E, tak. Em, no dobrze, no. Co wam tu mogę jeszcze pokazać? Stand City, baza, miasteczko, Liberty City, Zadupie, Chiliad Bank. Zobaczmy może bank, co tam można zrobić. Czy w tym banku w ogóle cokolwiek można zrobić? Nie mi się wszystko wczytuje, okej. I co, tu jest bank? Tu w środku? W interiorze? O, tak. E, jesteś w banku. Możesz zrobić następujące rzeczy. Wpłać, y, wypłać przelew, stan. Stan. Zero pieniędzy. Wpłać. Na przykład pięćset. Ok. Stan. Ok. Dobra, to działa. Przepisz jak najszybciej kod. Zobaczymy, czy ten system działa. E, Boże. O.
Okej. Troszeczkę dostałem. Okej. Dalej, popatrzmy, co jeszcze tu mamy, możemy zrobić. Atrakcje. To może być ciekawe, atrakcje. Kart. Kart, zjazd. Ciekawe, czy jest takie coś jak wyskok. Super zjazd. Super zjazd. Przepiękny. Normalnie. Ech, dobra. Ja coś tutaj wyskok. Nie. Teles. Eee, atry. Atra. Atrakcja. Atrakcje. Eee, wyspa, baza jeden. Stunt. Okej. Przepiękny stunt. Stunt City. Okej. Mm. A minigun, chociaż minigun jest. Ach, okej, to jest ten klasyk. Ja. A exit. Okej, atrakcje. Co to jeszcze mam, mogę pokazać? Wojsko, arena, wyspa, park. Aha, nawet okej, spoko. Park jest za-, zanotowany, ale nie ma takiej komendy. Okej, najlepsze atrakcje mamy derby, sky, derby. Aha, no tak, to są ten system zabaw, okej. Okay. Um, mhm. Zobaczmy sky. Ja, jak tam mam trafić? No dobra. Co wam tu jeszcze mogę pokazać? Yy, arena solo, drag, F G. No. Dobra. Atrakcje. Yy, strzelnica. Strzelnica. Aha, okej. No dobra, no. Dobra, więc ja wam nie mogę pokazać, jeśli chodzi o to. Um, pomoc. Zobaczmy, co możemy w pomocy. Aha, to jest to, okej. Dodatki, exp. Okej. No co powiedzieć o tym serwerze, no... Bardzo krótki był ten... Yy, ten pokaz serwera, ten testujemy serwer. Co mam tu powiedzieć, no... Moje zdanie na ten temat, yy, to może troszkę krytycznie będę to omawiał. Yy, cóż, skrypt jest tego, jestem teraz pewny z powodu tych obiektów. Skrypt jest yy, ściągnięty z neta, co wcale nie jest e, zły, e, złe, źle. Um, Ale jak się już ściąga jakiś skrypt, to chociaż wszystkie składniki typu obiekty, dodatkowe skrypty e, mają już być wgrane, a nie tylko jakiś game odciągnięty i potem powiedzmy tak, że na odwal się zrobione. Ale okej, może kiedyś poprawią, nie wiem, jak ten serwer długo istnieje. Um, jest troszeczkę zbugowany, jakby to, nie wiem, jakby to zrobił jakiś małolatek. Um, no cóż. Um, czy ja polecam ten serwer? No, powiem tak, że nie bardzo. Nie polecam wam bardzo ten serwer. Ale teraz się zabije, nice. L S? Okej. No. Nie polecam ten serwer z tego powodu, że właśnie jest lekko zbugowany, tak? Jest, jest niedokończony. Jest taki typowy serwer fan, tak? Choć widziałem o wiele lepsze. No ale dobrze, może jakieś poprawią. Jak ci admini znają Pawn, tak? Albo dobra, mogą też ściągnąć z neta, ale to jest inna sprawa. Um, cóż, może, do, może dojdźmy do końca już. Um, będę tutaj oceniał od zera do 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 dziesięciu, tak? E, serwer oceniam na no na cztery, tak? Na cztery. Czyli poniżej pięć, pięć to jest średnia, dziesięć jest najlepsza, a zero jest najgorsza, więc jest cztery, więc no, jeśli chcecie, macie I P na dole, tak, serwer nie jest zły, e, ale nie bardzo go polecam, tak, e, więc no, macie I P, zobaczcie sobie, wejdźcie sobie, zobaczcie sobie, czy wam się go podoba, jeśli tak, to sobie możecie sobie grać i zrobić własny, e, własny, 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 własne zdanie na temat tego serwera, tak? Dobrze, ja się z wami żegnam. Jest nam znowu level up. Chyba się dostaje za, za granie, tak? Z tego co wiem. No dobrze. Ja wam dziękuję za oglądanie. Ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Był to taki test. Jeśli wam się spodobał, to dajcie mi znać w komentarzach, czy mam to dalej robić. Takie testowanie serwera, tak? I, e, i omówienie mojej, no, mojego zdania. Może to będę nagrywał z kolegą, tak? Bo mnie też prosił, czy bym mógł z nim nagrać. Um, no, ja się z wami żegnam do następnego odcinka z tego. Zapraszam jak zawsze do subskrybowania, jeśli chcecie mnie dalej oglądać, jeśli nie chcecie mnie dalej oglądać, jesteście hejterami i macie mnie w dupie, to e, nie subskrybujcie i tyle. No, ja się z wami żegnam. Cześć!